W zajeździe Tajemniczy Ogród w Szczytnej odbyło się spotkanie mikołajkowe dla dzieci urodzonych w ciągu minionego roku, zamieszkałych w miejscowości Szczytna.
Tradycyjnie, tak jak na każdym spotkaniu, wręczamy rodzicom, dzieciom takie listy pochwalne, podziękowania, gratulacje z okazji narodzin dziecka, z życzeniami zdrowia, pomyślności, szybkiego rozwoju, zdrowego rozwoju dziecka i skromne upominki. Już tradycją jest, że zawsze misiu jest. Misia żeśmy wybrali jako patrona najmłodszych i maskotkę naszej gminy. Ma na imię Benio. Tak dzieci wybrały i praktycznie od początku, czyli od sześciu lat wręczamy misia jako naszą maskotkę.
I książka.
Książka, która jest zawsze już tradycyjnie i do tego kalendarz na nowy rok. Nie mówię o słodyczach.
Każdego roku są inne, ale to są takie podstawowe baśnie, więc dlatego. A to jest przywitanie, wręczenie książeczki, to jest takie przywitanie nowych mieszkańców, tych najmłodszych, przez bibliotekę. Tak zachęcamy do przychodzenia do biblioteki. No i do tego, żeby rodzice czytali dzieciom książki od, od pierwszych dni.
Po raz szósty organizujemy spotkanie z najmłodszymi mieszkańcami Szczytnej. Łącznie czterysta czterdzieści sześć młodych mieszkańców urodziło się od pierwszego listopada dwa tysiące szóstego roku do trzeciego listopada dwa tysiące dwunastego.
Ilu nowych mieszkańców gminy Szczytna od dwa tysiące dwunastego roku mamy?
Od dwutysięcznego nie. My mamy troszeczkę inaczej, bo robimy od listopada dwa tysiące jedenastego do listopada dwa tysiące dwunastego i cały czas to powtarzamy, ponieważ najmłodsze dzieci nie są w stanie jednak przyjść na spotkanie. W dwa tysiące dwunastym i od listopada dwa tysiące jedenastego do listopada dwa tysiące dwunastego sześćdziesiąt osiem dzieciaczków.
Ile dziewczynek, ile chłopców?
trzydzieści pięć dziewczynek. Wojny nie będzie. Przewaga dziewczynek. Najwięcej się dzieci urodziło w ósmym miesiącu, czyli nie wcześniaki, ale w sierpniu.
A jakieś nietypowe imiona?
O, nietypowe imiona.
Tymon,
Nie, nietypowe imię to chłopca było Natania.
Nataniel.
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 Nataniel, tak. Nietypowe imię. A ciekawostką to jest najstarsze dziecko, które było. Urodziło się jedenastego listopada dwa tysiące jedenastego.
Bardzo, bardzo udana impreza, bardzo przyjemna. Dziękujemy burmistrzowi za, za takie fajne przyjęcie.
A z kim pan przyszedł dzisiaj na te Mikołajki?
Przyszedłem z synkiem, z małym synkiem, z Wojtusiem. Wojtuś ma dziesięć miesięcy teraz kończy.
Czy warto coś takiego organizować tutaj w Szczytnej?
Zawsze warto, bardzo przyjemna sprawa, bardzo miła, naprawdę. Warto. Przede wszystkim, że nie widzi się tych dzieci na co dzień, prawda? Tak jak się spotka, to fajnie, fajnie.
I z kim pani dzisiaj przyszła?
Z synem Julianem.
Dostał prezent?
Oczywiście. Jest misiek?
Misia, tak?
Zasnęła nam. <laughs> Nie doczekała na zdjęcie z misiem Mikołajem.
I co, nie było? Nie, nie było zrobione zdjęcie?
Było zdjęcie zrobione.
Znaczy zdjęcie jest zrobione, tylko akurat śpi.
Za kilka lat zobaczy na zdjęciu, że był Mikołaj i Misio.
Zadowoleni Państwo jesteście z dzisiejszej imprezy?
Oczywiście bardzo jesteśmy zadowoleni, przede wszystkim, że my dopiero się wprowadziliśmy do Szczytnej, to było dla nas wielkim zaskoczeniem. Taka impreza.
I kto to jest? Dziewczynka czy?
Tak, Wiktoria Magdalena.
Dziewczynka.
W tym dniu nie obyło się również bez wspólnego pamiątkowego zdjęcia. Za rok również odbędzie się kolejna taka impreza.
Telewizja Kłodzka. Nasza telewizja lokalna.